Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Kuzynów.
Cześć. Witam, witam.
Oczywiście w Farmingu 19, a to jest Kuzin.
Tak. A teraz patrzcie na tego cheatera rąbanego, jak on lata.
Dobrze, i taki fajny, tym razem mogę się przejechać New Hollandem. Goście, o. Odpalamy go. O cholera, znowu zapomniałem głowy se wziąć. To jest właśnie w tym problem, że nie mam głowy do tego.
Ja już jadę.
No dobra, dobra, porozmawiajmy o czymś.
O czym?
A co masz na myśli?
Nie wiem właśnie. Nie wiem. Zostawcie łapkę w górę. Będzie mi miło. I napiszcie miły komentarz.
O, super. Dobra. To już tam jest.
A co, jak ja mam jechać? Co, tutaj dojadę i gdzie mam iść? Jechać?
Nie wiem.
Jak ty zaczynasz dopiero.
No.
No to jak mam zawrócić?
Ja lecę już. A ile lecisz?
No jestem przy końcu, jak mam zawrócić? Pytam się, a nie.
Zaraz poczekaj na mnie.
No Boże, dobra, jadę na drugi koniec.
Albo przetnij się w połowie. Albo lepiej nie. Nie, no zaraz będę, halo.
Już za późno.
Tamten, tamto jadzie gościu. Przecież te pole jest krzywe, skąd wiesz, gdzie jest koniec?
Co?
No.
O co ci chodzi?
No.
No i co, że jest krzywe?
My tu sobie zrobimy. Tu też jakoś krzywo jest.
Ile jedziesz?
18.
Ja 18 i 17 i 16 czasami.
A sobie ze środeczka porozmawiajmy sobie o, teraz mogę się porozglądać, o co chodzi w tym. Tu są jakieś przyciski. Tu też. Bardzo dużo przycisków. W tą stronę nie mogę się obracać.
Ale lagi są lekkie. Co ty siejesz? Czemu ty masz inny siewnik niż ja?
No. A, większy.
Inny. No gdzie jedziesz? Co zrobisz?
Jedziesz za mną.
Aha. Fajnie jedziesz.
Wiem, dzięki. A ty fajnie też jedziesz.
O, fajnie. To nie wiem dlaczego nie zadziałało.
A tu jest siane w inną stronę. W gół do góry. Tak się patrzy. Było siane znaczy. Tu i tam. A pojedźmy tam, gdzie on zaczyna. Ostatni wdech żubra. No mów coś, no co?
Co ja mam mówić? Ja nie jestem youtuberem, proszę mnie tutaj.
Jesteś youtuberem wszystkich youtuberów.
No to mogę na swój kanał nagrywać, to będę youtuberem.
O ty. Farfoclu.
No, napiszcie w komentarzu, na pewno Rafał napisze. <laughs> Coś, czy...
Czego ty chcesz? Od Rafała.
Nie no, co? Rafał jest super. Czego od niego chcesz? Czemu?
To ty czegoś chcesz od niego.
Nie, ty do mnie się prujesz, że od Rafała coś się chce, jak ja nic nie chcę.
No.
Chciałem powiedzieć, że on jest super.
Stój! Cii. Pada deszcz.
Nic nie widzę, jest słonecznie, o co ci chodzi?
Ale nie w naszym... Tu nie tu.
Nie ma drugiego wymiaru. To jest prawdziwe życie, w którym teraz i się jem.
Ty.
Chyba coś tu poszło nie tak.
O co ci chodzi?
Twórcowi mapy, bo tu jest taki wyrąbany dół. Coś, no.
Doł? O co chodzi z dołem? <laughs> Ale nie wiem. Czekaj, te pole jest jakieś dziwne.
Albo o to tak chodzi.
Czemu taki pyrtek na tym polu wystaje? To wygląda jak takie mini pole, a nie.
Gościu.
Ej, ten mały pyrtek to fajna by była łąka taka mała. Obok. I jakby krówki tu sobie chodziły, wiesz co chodzi.
Nie.
Takie o. Co robisz?
Zataczam koła.
Au.
No. Teraz obrót. I wjeżdżamy sobie tu na pełnej gość. Na gościńcu nasz wita król. O, piękny, teraz to wygląda przeogromnie. O. Super. Jak uważasz, super?
No super te ujęcie, które mam.
Coś się chyba zbagowało z ptakami. Coś jest nie tak. Coś poszło nie tak.
Nie było mnie słychać, znaczy nie. Zataczaj koło teraz, a ja za tobą polecę. Ale to było dobre.
To nie wychodzi tak, jak powinno wyjść.
<laughs> Co się czepi?
No bo takie tam, nie wiem, o co chodzi. To nie... To jest półka jakaś.
Co ty tam szepczesz?
Półka!
Mów głośniej, bo na tych odcinkach to...
Nie, bo jak głośno mówię, to mnie słychać u ciebie.
A.
O, widać w lusterkach ciebie.
No to se podgłośnij się w obróbce filmu.
Nie. Myślę, że dobrze jest. A tu ktoś zasadził.
Co robisz? Gdzie na kogoś pole wie?
A, bezbronny jest.
Kiedy kamerka? Halo.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Krasek, kiedy pokażesz swój ryj?
Później.
Na ile subskrypcji?
Na 100 tysięcy.
O kurde, mocno. Jeden to na milion pokazał. Dopiero.
Jaro?
Co?
Jaro?
Co ty robisz? Halo?
A
No wcięty jesteś.
posieję tutaj.
I Holland ma fajniejszy środek, stwierdzam tak.
Stwierdzasz tak, że ładniejsze są zegary.
I Holandzie?
No może być. A dobra, to ty będę się cofał. Będziemy jechać w prawo. Prawissimo, kurczaczki. Zróbmy... A, bo tu jest jakoś... Nie, ja prosto pojechałem, to po prostu tak... To jest tak dziwnie.
A co to jest? Co to wskazuje? Tak siedzę, myślę, co to wskazuje? Proszę mi powiedzieć, to nie, to nie jest to. To jest, tu powinno być.
Co to wskazuje? Takie po prawej stronie. Coś. Jest najpierw niebieskie, na którym jest strzałka, później jest zielony, a później jest czerwony.
Siekiera.
Siekiera?
Siekiera motyka.
Co ty robisz, że mi w dupę wjeżdżasz?
W dupę wjeżdżam, każdy lubi.
Kiedy ruszysz ze sklepem? Z koszulkami Krasek.
Sklep będzie na 100 tysięcy.
Na ile?
Na 100 tysięcy.
150?
100 tysięcy.
100 tysięcy.
No, wszystko będzie na 100 tysięcy, rozumiesz?
Widzicie, jak on wszystko szykuje na 100 tysięcy, to ja nie wiem.
To będzie boom ekipowe.
Co?
No, taki szał będzie.
To show. Czemu mamy zasłonięte rolet?
Skąd mam wiedzieć? Ty jesteś siostrą.
Jak też pada.
Haha.
Pata jak perfekcyjnie.
A o co chodzi ze stopniami? Co? Tutaj na... <laughs> Podskoczyłem.
Ha. O! Stój pan!
Co? Koniec?
No.
A.
Więc oto takim akcentem zakończymy ten odcinek. Jak to? Więc
Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę.
zostawcie suba, czytał.
Jeśli chcecie i napiszcie komentarz.
Tak. Więc do następnego. Cześć.
Cześć.